Fajnie czy nie? Pieski lubią śnieg. Już? Dzień dobry. Nasza kolejna lekcja z Różą zimą. W pejzażu zimowym z pieskiem. Pieski też lubią zimę. Zobaczcie, nasz Bingo uwielbia śnieg. Śnieżek, śnieżno-biały. Zima ma w sobie coś majestatycznego. Pokryta jest cała powierzchnia przez R Z, powierzchnia śniegiem. Majestat śniegu. Pieski też lubią śnieg. Śnieżny puszek, puch przez U otwarte i majestat zimy w całej okazałości. Zobaczcie, jak pięknie jest zimą. Nasza czapa śniegowa, nasz puszysty śnieżek i wszystko pokryte jest białym puchem. Biel śniegu, śnieżna biel. Śnieżek pruszy. Pruszy przez U zamknięte, ponieważ takie właśnie są puchowe, przez U otwarte, płatki śniegu. Ale pruszą przez U zamknięte, ponieważ widzimy takie malutkie kółeczka. Kółeczka jakby opruszone przez puchowy śnieg. Śnieżek. Pejzaż, malowniczy, zimowy pejzaż. Pejzaż zimy. Zima, pejzaż, ży z kropką. Wszystko zamyka się w takim puchu przez U otwarte. Nawet Bingo lubi nasz śnieg. Prawda, Bingo? Bingo, Bingo uwielbia śnieg. Bingo lubi bawić się w śniegu, tarzać się w śniegu przez R Z. Tak jak wszystkie pieski. Tak jak ludzie. Lubi zimę. Piękną zimę. Tajemniczą, majestatyczną zimę. Dobra. Jeszcze raz spróbujmy. Fajnie wyszło, coś tam wyszło, nie? Bingusiu, jeszcze raz zrobimy. Wyszło dobrze?